Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej. Bardzo miło, że Państwo znaleźli chwilę. Zaczniemy może dzisiejszą konferencję prasową od poinformowania Państwa, oficjalnego poinformowania o rozstaniu z Derrickiem Caracterem, o czym już niektóre media w Polsce, czy pisane, czy internetowe donosiły. Oddajmy głos prezesowi Lisekowi, który oficjalnie udzieli Państwu informacji na ten temat.
Dzień dobry, witam serdecznie. No, tydzień temu mieliśmy przyjemność informować Państwa o podpisaniu kontraktu z Derrickiem. Liczyliśmy na to, że będzie to roczny kontrakt i roczna przygoda z tym zawodnikiem. Natomiast tak jak w przypadku każdego kontraktu, zaczęliśmy od badań lekarskich i te badania wykazały, że Derrick może mieć problemy z ramieniem i z kolanem. Troszeczkę to trwało, sprawdzenie dokładnie stanu zdrowia Derricka. Nie był w 100% pod tym względem przygotowany, stąd też nie wystąpił w meczu w Krakowie, bo rozmawialiśmy na temat ewentualnych opcji wyjścia, co wtedy, jeśli doszłoby do jakichś urazów, no, które mogliśmy przewidywać po stanie zdrowia. Istniało zagrożenie, że takie urazy się pojawią, tym bardziej, że Derrick potrzebował rzeczywiście intensywnego programu doprowadzenia go do optymalnej formy. Miał zaległości treningowe i troszeczkę ta ciężka praca treningowa no, nie szła w parze z ewentualną możliwością odniesienia urazu, kontuzji barku czy też kolana. Zresztą jedno kolano miał operowane. No, doszliśmy do wniosku i to była decyzja obu stron, że lepiej będzie, jeżeli się rozstaniemy na tym etapie, niż wydarzy się coś złego, co z jednej strony mogłoby narazić klub na jakieś straty finansowe czy stratę zawodnika na dłuższy okres czasu, a zdają Państwo sobie sprawę, że liczyliśmy na to, że ten zawodnik w strefie podkoszowej to będzie nasza bardzo duża siła. Nie mogliśmy sobie pozwolić na tak duże ryzyko. W związku z tym taka decyzja obu stron, na pewno pod względem umiejętności, pod względem tego, co Derrick mógł dać tej drużynie, to jest na pewno bardzo dobry zawodnik, natomiast ryzyko związane z ewentualnymi problemami było naprawdę zbyt duże i obie strony nie zdecydowały się, żeby to ryzyko podejmować. Derrick wczoraj późnym wieczorem wyleciał z Polski, jest już w drodze do Stanów Zjednoczonych albo już w Stanach Zjednoczonych.
Cieszymy się, że szybko udało nam się dopiąć kwestię, która pozwoli trenerowi Laziciowi przygotowywać drużynę, mając do dyspozycji klasowego zawodnika na pozycje podkoszowe. Jest z nami Zeke. Bardzo się cieszymy, że udało się to szybko dopiąć. Z jego agentem na temat obecności Zeke'a u nas w zespole rozmawialiśmy już bardzo, bardzo dużo, bo dużo czasu. Te rozmowy z kilkoma zawodnikami długo się toczyły. Zeke przygotowywał się do draftu, liczył na to, że będzie draftowany. Później szukał opcji związanych z zespołami, które grają w topowych rozgrywkach europejskich. Ostatecznie trafił do Śląska Wrocław i mamy nadzieję, że wypełni skutecznie to miejsce, które mamy pod koszem i będzie świetnym uzupełnieniem tej drużyny w strefie podkoszowej.
Dziękujemy prezesowi Lisekowi. Czy do części odnoszącej się do krótkiego epizodu w Śląsku Wrocław Derricka Caractera mają Państwo jakieś pytania naszych gości? Jeśli nie, to możemy kontynuować wątek związany z Zeke'em Marshallem. Chciałem o kilka słów odnośnie samego zawodnika poprosić trenera Milivoje Lazicia. Coach, please give us a few words about Zeke and him.
Yeah. Dzień dobry.
Getting to know us.
Zeke is a very interesting and talented player. He finished and he had a really good 4 years in few years in college, and I hope that he will help us in next season.
Zeke to bardzo uniwersalny zawodnik, który miał bardzo dobrą karierę na poziomie uniwersyteckim. W ostatnim roku zdobył 15 punktów, 8 zbiórek, a przede wszystkim także 4 bloki. Został także uznany najlepszym obrońcą konferencji. Jesteśmy przekonani, że bardzo nam w tym sezonie pomoże. O kilka słów też charakterystyki Zeke'a Marshalla prosimy prezesa Zielińskiego, który miał okazję oglądać zamknięty sparring zespołu, ostatni zamknięty sparring zespołu przeciwko AZS Polfarmex Kutno.
<clears throat> Dzień dobry. No, po tym ostatnim sparingu było widać właśnie, że potrzebujemy jeszcze zawodnika pod koszem, takiego, który będzie dużo wnosił przede wszystkim w defensywie, ale no również w ataku będzie atrakcyjny i bardzo skuteczny i wydaje mi się, że Zeke będzie takim zawodnikiem.
Zeke, anything you want to say? Oddajemy głos nowemu nabytkowi Śląska Wrocław, Zeke Marshall, 213 cm wzrostu. Najlepszy obrońca jednej z konferencji w całym NCAA w zeszłym sezonie.
Start wherever you want, I'm going to translate it.
I'm very glad to be here. I'm just ready to see if I can take this team to a championship or whatever. It's great that I can take this team wherever my abilities can take this team is what I would like to do. So I'm here just to get as good as I can and play as well as I can and try to make this team better.
Jestem wdzięczny, jestem szczęśliwy i wdzięczny za szansę, jaką mi tutaj dano. Zobaczymy, jak sprawdzę się w zadaniu, które mi powierzono, czyli doprowadzeniu tego zespołu do mistrzowskiego tytułu albo wygraniu jak największej liczby spotkań w tym roku. To będzie dla mnie test i chciałbym się sprawdzić i cieszę się, że będę miał taką okazję. Jakieś pytania do naszych gości odnośnie zakontraktowania Zeke'a Marshalla?
No tak, no, chciałem się spytać, czy wiadomo, czy jest już przebadany, czy jest zdrowy.
Czy procedura, jeżeli chodzi o zawodników, jest taka sama? Zwykle kontrakt zostawia tą furtkę, wchodzi w życie po przeprowadzeniu badań lekarskich. Ponieważ przyleciał do nas wczoraj wieczorem, nie jest jeszcze przebadany. Te badania, mamy czas na wykonanie tych badań, to jest 5 do 7 dni po przylocie zawodnika. Przez ten czas przeprowadzimy wszystkie badania i wówczas kontrakt wejdzie w życie.
Dziękuję.
Jakieś pytania? Jeśli nie, Zeke,
Poczekaj, bo tutaj chyba pan...
Tak? Przepraszam, nie zauważyłem tutaj.
Do Zika może tak.
Czy ktoś? Oczywiście.
Have you heard something about Wrocław or Polish League before you signed the contract?
Czy słyszał pan cokolwiek o polskiej lidze albo o Śląsku Wrocław przed podpisaniem kontraktu?
Anything?
Yes, I have. I've heard a lot about it. I've done my research before I came here, and I've heard that it's a very big man-oriented league. I'm going to get pounded, and there's a lot of tough big men. So I feel like from what a lot of people have been telling me that I'm not, from what I've been telling me, this will be the perfect league that I can play in. So I feel like I will develop as well as any place I'll be in if I'm here. So I'm glad to be here.
Zrobiłem swój research, wiem dużo o polskiej lidze, mówiono mi na temat tego, że jest tutaj bardzo wielu utalentowanych zawodników podkoszowych i że ta liga tak naprawdę będzie najlepszą dla mnie do tego, aby się rozwijać, a ja tylko odnośnie researchu powiem, że po zamienieniu dosyć wielu zdań wczoraj z Zeke'em zaimponował mi tym, że tak naprawdę wiedział wszystko o Polsce, wiedział, kto jest polskim prezydentem, wiedział, ile punktów jaki zawodnik Śląska Wrocław zdobył w niedawnym meczu z AZS-em Kutno, wiedział, że wygraliśmy z zespołem drugoligowym
You know much more than that.
w Krakowie, wiedział, jaki jest stosunek dolara do złotówki,
<laughs>
wiedział, że tutaj nie będzie działał jego telefon komórkowy, dlatego przyjechał z takim, który będzie działał i z którego jest zdjęty SIM-lock.
It's so fast.
Naprawdę jest przygotowany bardzo i mogę powiedzieć, że takiego zawodnika tutaj w Polsce, czy we Wrocławiu w historii Śląska Wrocław jeszcze nie było, który zrobił po prostu tak dogłębny research na temat miejsca, w którym będzie trenował.
Said something. <laughs> You said something.
He said,
Czy jeszcze jakieś pytania do Zika?
Nie, już pan wszystko powiedział.
Sprawdźcie wiedzę, może być quiz.
Zeke, so why don't you change place with Carl right now? I chcieliśmy Państwu przedstawić nowego zawodnika Carla Teja Jonesa. You just guys switch place.
yeah, I know you said. I know what you said. <laughs>
Carl „Tay" Jones to mierzący 178 cm rozgrywający po świetnej szkole St. Joseph's.
Zmień tabliczkę.
Oczywiście, dziękuję. Uważany za najlepszego rozgrywającego w historii tej szkoły, tuż po Jamirze Nelsonie oraz Delonte Westie, czyli obecnych zawodników w NBA. Charakterystyką gry, oczywiście zachowując wszelkie proporcje, przypomina Allena Iversona ze względu na wielkie serce do walki, łatwość zdobywania punktów, no i przede wszystkim, co tu dużo mówić, zawodnik nie jest zbyt wysoki. Myślę, że jego klasie zdążą się Państwo niedługo poznać. Oddajemy głos prezesowi Michałowi Lizakowi.
Po pierwszych sparingach, widząc, jaki mamy potencjał wśród graczy obwodowych, wśród graczy niskich, zdecydowaliśmy się na to, aby spróbować kolejnego zawodnika, dołączając tego gracza, bo to jest istotne do drużyny, więc tutaj nie wchodzi nam w grę wymiana kogokolwiek. Dołączamy tego gracza, chcemy zobaczyć, jest innym zawodnikiem niż ci, których posiadamy, daje nam dużo większe możliwości, na pewno dzięki niemu trener Lazić będzie miał dużo szerszą rotację i dużo więcej możliwości zarówno w ataku, jak i w obronie. Jest zawodnikiem uniwersalnym i jest graczem, no, który może wnieść dużo szybkości, świeżości do tego zespołu. Do końca obozu będziemy się bacznie przyglądać. Zagra razem z nami w dwóch meczach sparingowych i po tym okresie zdecydujemy, i oczywiście uprzedzając pytanie po badaniach, zdecydujemy, czy kontrakt wejdzie w życie, a więc mamy na to w okolicach 10 dni do końca obozu i wierzymy, że to będzie kolejny dobry strzał.
Mogę spytać o ten obóz? On potrwa do kiedy?
Do 12 września.
Września. Few words, Coach Lazic.
Carl is a really interesting player and a different player. Very smart, creative player on position one. A bit, his difference is he's really good shot for 2 and 3 points, and he's a good assist player. We will see in next 10 days what he will show us, and we will make decision after our camp.
Carl jest zawodnikiem o całkowicie odmiennej charakterystyce do tych, których mamy w obecnym składzie. Przede wszystkim jest świetnym rzucającym zarówno za 2 punkty, jak i za 3. Jest takim rozgrywającym w ciele strzelca, który zdobywa bardzo dużo punktów. Zagra z nami w dwóch sparingach w Brzegu Dolnym po zakończeniu obozu, po meczu z PGE Turowem Zgorzelec, który odbędzie się 12 września. Zadecydujemy, czy zostaje z nami na cały sezon, czy też nie. Trener i prezes Zieliński, kilka słów proszę.
Prezes. No tutaj już wszystko zostało powiedziane. No, <clears throat> ja przede wszystkim wydaje mi się, że to będzie takie troszkę ożywienie, troszkę inny player, zawodnik z inną charakterystyką niż ci, którymi dysponujemy. No a jak się sprawdzi, no to już zależy, decyzja będzie trenera nasza, jak to będzie wyglądało po zakończeniu obozu.
Dziękujemy. Tay, you want to say something?
Thankful for the opportunity first, man. And I'm just ready to hopefully take this team to a place they ain't never been, or if they already been to the championship, take them back there again.
Przede wszystkim dziękuję za otrzymaną szansę i mam nadzieję, że uda mi się pociągnąć ten zespół tam, gdzie kiedyś był, czyli do mistrzowskiego tytułu. Jakieś pytania do naszych gości? Odnośnie zakontraktowania Carla Taya Jonesa, może w innych sprawach? Jeśli nie, to dziękuję serdecznie.
Kurs dolara do złotówki.
Ja chciałem spytać, czy miał jakieś inne propozycje grania w Europie, czy to była jedyna?
Bardzo proszę. Did you have any other offers from the European leagues, other European teams?
Yes, I did.
Tak, miałem. Pan zainteresowany jakie? Can you tell us what were these?
Nie, dziękuję.
I got one in Spain. I also got one in Germany, but I was told by my agent this was the best opportunity.
Miałem oferty z Hiszpanii, a także z Niemiec, ale agent powiedział mi, że gra dla Śląska będzie dla mnie najlepsza.
To świetnie. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
A tylko chciałem się spytać, czy skład zamknięty w tej sytuacji już jest, czy jeszcze coś?
Pan pytanie pewnie do prezesa Lizaka.
Do pana prezesa, okej.
Cały czas rozglądamy się za zawodnikiem na pozycję 3-4, a więc rzucającym skrzydłowym. I ten zawodnik, jeżeli do nas dojdzie, to prawdopodobnie zamknie nasz skład. Mamy kilka opcji, spory jest wybór jeszcze i chcemy dobrze wybrać, tak żeby rzeczywiście mieć pewność. Też te pierwsze sparingi nam pokażą, czego naprawdę brakuje tej drużynie i dlatego te mecze teraz są dla nas bardzo ważnym wyznacznikiem tego, czy to bardziej ma być zawodnik wzmacniający na pozycji silnego skrzydłowego, czy bardziej strzelec na pozycji rzucającego skrzydłowego. Im więcej razem gramy, im więcej razem trenujemy, tym ta wiedza jest większa i krystalizuje nam się obraz tego, czego ta drużyna potrzebuje. Liczymy, że ten ostatni ruch domknie nam skład na sezon.
To
Spędza na boisku, jest bardzo efektywny. No i uważa, że jak na swój wzrost, a przypomnę, ma 213 cm wzrostu, biega bardzo szybko i bardzo dobrze rusza się po parkiecie. Carl, same thing, what are your pros? Basketball wise, obviously on the court. Do you feel like this?
Transition. I feel like I'm faster than everybody that's on the court with me at all times.
Przede wszystkim jestem przekonany, że najmocniejszą moją stroną jest gra w kontrataku, to znaczy będąc na boisku wiem, że jestem najszybszy spośród tych wszystkich zawodników pozostałych, którzy są ze mną na boisku.
Speed and transition.
Także potrafię to wykorzystać w kontratakach i w szybkim przejściu z jednej strony boiska na drugą.
To od razu może na jakim zawodniku się wzorują?
Who's your idol, basketball idol? Who you look up for to?
AI. AI the Great.
Who's that?
AI the Great.
<laughs> Allen Iverson did it.
Allen Iverson.
Allen Iverson.
All right, yeah, I can see that.
You, Zeke? Same thing.
Who do <laughs> No.
No.
You got who I model myself or do I look up to?
Look up to.
Look up to.
Yeah. Who's your favorite player? Something like that.
Other than his issue that just happened recently, it was Tim Duncan. It's Tim Duncan. I mean, how he plays, he's not the strongest, but he knows how to outsmart everybody he plays against, which is why he's in the league for as long as he is, and he's still effective.
Tim Duncan. To dlatego, że mimo tego, że nie jest najsilniejszy na boisku, wie, jak przechytrzyć swoich przeciwników i to mu pozwala być w NBA na topie przez tak długo, jak się tam znajduje. Proszę, proszę, proszę.
I see you posted 3.7 blocks per season. That's amazing stuff like that. Do you do the finger wag?
No, no, I do.
Czy Zeke wzorem Dikembe Mutombo po każdym bloku, a miał ich 4 w każdym spotkaniu w zeszłym roku, pokazuje taki znak jak Dikembe Mutombo, no, czy coś takiego.
No, I don't do that. Instead, I give them my own type of stare down in a way, intimidating stare down. I don't have to say anything. Just what I just did is disrespectful enough. That's how it's not.
To, co Zeke robi po blokach, to po prostu wpatruje się w oczy swoim zawodnikom i w ten sposób tak trochę ich onieśmiela. To jest to, co robi. Nie ma zamiaru, nie musi nic mówić, nie musi nic pokazywać, wystarczy, że się w nich wpatruje. Po bloku. To wszystko? Dziękujemy bardzo.